Jak? Czyżby przed nim kolejny nudny dzień w World of Tanks? Zaraz, zaraz, czy wy też to słyszycie? O, to kod H O dwadzieścia trzy KamilEater. Po wklepaniu kodu każdy z was może stać się pomocnikiem świętego Mikołaja. Zagrajmy w jednej drużynie, a dla najlepszych pomocników będą czekać prezenty. Siemanko widzowie, witajcie już w siódmym Czołgmasie i dzisiaj zagramy obiektem dwa sześć trzy. A jeżeli chodzi o naszą dodatkową misję, to będzie to, uwaga, uwaga, dziewiętnaście tysięcy uszkodzeń. Jakoś tak niespecjalnie kojarzę, kiedy grałem też ostatnio obiektem dwa sześć trzy i czy w ogóle jest jakaś bitwa na kanale. No ale to są czołgmasy, więc mamy okazję właśnie nim pograć. Według mnie to jest całkiem fajny niszczyciel pod tym względem, że ma dobry pancerz. Oczywiście jarzmo działa jest do przebicia, jak i dolna płyta, która jest całkiem spora, jest do przebicia, ale górna część tego pancerza wow, potrafi sporo odbić. No i też przypomnę spraw organizacyjnych. Pode mną jest licznik damage'a. Jeżeli uda mi się zrobić te dziewiętnaście tysięcy uszkodzeń, co jest ekstremalnym zadaniem, jak na dziewiąty tier w trzech bitwach łącznie, no to wtedy zamiast trzech dużych paczek będziecie mogli wygrać dwanaście dużych paczek. O szczegółach tego i tak dalej zawsze mówię pod koniec filmiku, więc e, oglądajcie bacznie do końca. A my jeszcze teraz wam pokazuję osobę, która wygrała z ostatniego Czołgmasa chyba trzy duże paczki. Gratulacje, odbierz w szczególności swój prezent, moje paczki w sklepie Premium, tam możesz odebrać mój podarunek. No i podziel się w komentarzu, co ci wypadło. Jeszcze ostatnia sprawa organizacyjna, ponieważ w każdym Czołgmasie macie takie specjalne literki, które są najczęściej nad amunicją. Jeżeli połączycie te wszystkie literki z każdego Czołgmasa, no to wtedy będziecie mieć kod, dzięki któremu możecie zabrać udział w świątecznym mega konkursie, gdzie do wygrania będzie mnóstwo paczek świątecznych. O szczegółach i tak dalej opowiadałem w pierwszym Czołgmasie i odsyłam was serdecznie, jeżeli chcecie zabrać udział. No i chciałem też was przeprosić i oznajmić, że we wczorajszym Czołgmasie, czyli szóstego grudnia, zapomniałem dodać literki i po prostu uznajmy, że tej literki nie ma. Dużo osób mi pisało wiadomość, bacznie sprawdzało, no i mój błąd ewidentny przez te Mikołajki i te dodatkowe paczki, trochę zapomniałem o tym wszystkim i zapomniałem dodać tej literki. Od razu tłumaczę i prostuję, że w szóstym Czołgmasie tej literki nie było i tyle. Tak tak yy, uzgodnijmy, tak? Bitwa się rozpoczęła, ja pokazałem się bokiem do górki, co było sporym błędem i zebrałem dwa strzały od chyba dwururki. My oddajemy pestkę, ale to chyba nam nie weszło niestety. E, szkoda, że nasz L T cztery trzy dwa gra na górce. Okej, on świeci, nie jest to złe zagranie, ale chyba w lesie byłby bardziej pożyteczny. Tak samo ich light. H W K też podjechał na górkę. Nie rozumiem do końca tego zagrania, ale okej, chociaż mamy T pięć cztery Lightweighta, tego też nie zauważyłem, że są dziewiąte tiery. Dobra, wceluję się w tą dwururkę, ale nawet nie zdążyłem. Wynik to pięć do dwóch, bardzo szybka Prochorówka. To jest również tryb spotkaniowy.
No i ten A M X M cztery wychylający się na środku. Nasi powinni zaraz zraszować tą górkę i wygrać ją. Tak mi się wydaje, że to powinno niedługo nastąpić. Wychylimy się na A M X-a, przebijemy go czterysta siedemdziesiąt trzy. Jeszcze zgarniamy tu coś po asyście, ale generalnie nasz plan powinien być taki. Prędzej czy później przejedziemy na drugą stronę torów i zraszujemy sobie te czołgi, które są pod górką. Może nawet teraz to zrobimy. Wydaje mi się, że to nie będzie złe zagranie. Zaświeciłem Charmle, ale tu powinienem być bezpieczny, poza tym, że ktoś z górki może do mnie strzelić. I my możemy zraszować górkę, możemy przejąć całą tą stronę i potem strzelać do pięćdziesiąt trzy typ E, do Progetto w plecy. Pojedziemy sobie za te tory i stąd będziemy ich strzelać w plecy, tylko najpierw musimy sobie wyczyścić ten jeden czołg, który był po prawej, to było chyba H W K i P czterdzieści cztery Panterę, która chyba już i tak uciekała. Jest H W K. Wow, jak nam to weszło, nie wiem, nie pytajcie. Oddałem taki strzał, zawsze powtarzam, że warto oddawać tego typu strzały, no bo może to wejdzie, a nie mamy nic do stracenia, bo już byliśmy zaświeceni, przeciwnik o nas wiedział, więc warto próbować, bo raz na jakiś czas coś nam takiego może wejść. To jest tylko i wyłącznie R N G, albo karta Z C K, albo magia świąt, jak to woli. Eee, teraz, jak już mówiłem wcześniej, nasz plan jest taki, żeby podjechać na A pięć i potem strzelać w plecy, ale jesteśmy zaświeceni i może Charioter gdzieś tu być przed nami. Nie wiem, w krzakach, albo może gdzieś być po prawej stronie ewentualnie, ale raczej wątpię. Bitwa jest bardzo szybka jak na Prochorówkę. Dobra, Charioter jest tam. My korzystamy z tego wagonu chyba i wychylimy się najpierw na, na to Progetto. Oddajemy strzał. Pięknie nam to wchodzi. Oj, patrząc na to, co się dzieje, to chyba z misji nici dzisiaj, ale dziewiętnaście tysięcy uszkodzeń. Jeżeli mamy zbyt szybką bitwę jedną, no to już nas automatycznie przekreśla, ale nie poddajemy się. Może będzie jakiś epicki wyciąg, kto wie. E, trzymajcie kciuki do samego końca, będę oczywiście walczyć o te paczki dla was. Szkoda, dwa fragi też nam tak uciekły sobie. No dobra, mamy wyniki końcowe, nie było też żadnego strzału na ślepo. dwa tysiące dwieście dziewięć, sześć minut jeden sekund na Prochorówce, to jest naprawdę imponujący wynik. Lecimy dalej. Jeżeli możemy strzelić do kogoś właśnie na tym przestrzale, to to wykorzystajmy i nam to ładnie wchodzi, pięćset czternaście. Teraz tylko, żeby nic nie zebrać głupiego, poczekamy kilka sekund i przejedziemy dalej. Ogólnie sporo niebezpiecznych niszczycieli, E trzy, F O H, F V, no i tam jest jeszcze V Z, z którymi będziemy walczyć. To nie będzie dla nas łatwe zadanie. My mamy Mausa, Badgera, F V, E cztery, ale powinniśmy, że tak powiem, pokazać, co potrafi obiekt dwa sześć trzy w takim starciu. I E B R teraz nas zaświeci, ale nikt do nas nie będzie mógł strzelić, więc okej.
Och, zjechał na dół agresywnie. My też zjedziemy sobie tutaj na dół. Problem z obiektem dwa sześć trzy jest taki, jak już mówiłem wcześniej, że jest, e, przeciwnik może nas przebić w jarzmo działa. E, I to trochę nie ułatwia sytuacji, jeżeli będziemy z kimś walczyć. Tylko teraz tak, żeby nie zebrać od tej trójki. Dobra, trójka strzela, dolna płyta. Ładnie nam to wchodzi, pięćset dziewięćdziesiąt dwa. Ten obiekt dwa osiem trzy ewidentnie nie popisał się. E trójka będzie wcelowana. Nie wiem, czy ta E trójka strzeliła, czy nie. Teraz E trójka strzeliła chyba. E trójki to my prawie że nie ruszymy, ale jest pięćdziesiąt T P, które znowu od nas oberwało. Więc w porządku, na razie dajemy radę. Podjeżdża Maus. Maus będzie wyjeżdżać po tego Focha sto pięćdziesiąt pięć. I jeżeli E trójka strzeli, a chyba ładuje albo nie wiem, nie pokazuje się jakoś tak, to my podjedziemy sobie i razem z Mausem moglibyśmy zająć się tym Fochem. Na przykład odbyliśmy trójkę, super. pięćdziesiąt T P po włazie może? Aj, uszkodzenie krytyczne. Ta trójka troszeczkę przesadza, bo ona już jest na jeden strzał. Aha, przebiła nas. O, a my przebiliśmy pięćdziesiąt T P. Dobrze, że Foch nami nie jest zainteresowany. Foch już strzelił chyba dwa razy. Tylko brakuje mi jednego czołgu, żeby ktoś dobił E trójkę. Foch strzelił trzeci raz. Jeżeli E trójka strzeli, to ja mogę pojechać po Focha. Dobra, E trójka strzeliła. To teraz zajmiemy się Fochem, który ucieka. Dobra, wykończymy Focha i podjeżdżamy sobie. Tutaj chyba zbierzemy niestety od E trójki, ale za to wykończymy ją. Dobra, skończyliśmy trójkę. Niestety jesteśmy na jeden strzał od większości czołgów. E, chociaż od obiekta... Nie no, od obiekta jesteśmy, jak mu polosuję. F V też jest wcelowany. Teraz jestem tak w pierwszej linii i to jest dosyć spory mój mankament. Dlatego może zmienię delikatnie flankę i na przykład podjadę do góry i bardziej powychylam się na standarda B, bo standard B nie będzie nas mieć na jeden strzał. My też możemy odbić jego pocisk. O, czego właśnie nie zrobiliśmy. Strzelił do nas dolną płytę. Celujemy się w niego, tu możemy go przebić. Ale trafiliśmy za zero. Nie wiem, czy on zużyje zestaw naprawczy. Celujemy się, bo teraz on za bardzo nie powinien widzieć do naszej dolnej płyty. Obiekt siedem siedem tu raszuje naszą E cztery. Zajmijmy się nim. Dobra, dostał. No więc robi standard B, standard B ucieka. Może wykończymy obiekta. Bok wieży, ładnie to wchodzi. trzy tysiące sześćset. To był taki przykład tego obiekta dwa sześć trzy w zwarciu, jak to wygląda. Standard się od nas odbił. Na większą odległość standard będzie mieć coraz trudniej z nami.
niż na blisko. On jest minus dwa. Dobiliśmy go za dwieście czterdzieści siedem, więc spoko. Wrzuciło też na, na dziesiąte tiery. To pamiętajcie, że to nie było takie łatwe zadanie, no bo walczyliśmy z E trójką i tak dalej, ale te dziesiąte tiery muszę przyznać, że nie były takie jakieś ogarnięte i popełniały sporo błędów, przez co ta bitwa wydawała się całkiem łatwa. A generalnie i tak to pokazało dosyć fajny potencjał tego obiektu dwa sześć trzy. Zobaczcie, że Kunze nas znowu nie trafiło. I może jeszcze jeden strzał oddamy do Kunze. Oj. Akurat on się cofnął. No nie udało się. O, dostaliśmy odznakę pierwszej klasy i Spartanin. Wynik drużynowy, jesteśmy na pierwszym miejscu, więc świetnie. No ale brakuje nam ponad dwanaście tysięcy uszkodzeń, więc teraz czas na bitwę życia. Wyrzuciło nam lotnisko, pojedziemy i zagramy pasywnie, jako taki typowy niszczyciel, ustawimy się i skampimy, no bo zagranie na takie czołgi jak typ pięć Eseta w pierwszej linii będziemy mieć spore problemy, żeby z nimi nawiązać jakąś sensowną walkę i może po prostu zaczniemy od tego, od tej, na tej bitwie spokojniej, e, poczekamy na błędy przeciwnika i wtedy może gdzieś podjedziemy. O, jest Badger bokiem, celujmy się i przebijamy za pięćset trzydzieści dwa, więc rewelacja. Zobaczcie, że moje czołgi grają agresywnie po tej części, ale już zostały według mnie dosyć mocno wypchnięte i będą się cofać. I teraz jeżeli przeciwnik będzie próbować grać agresywnie, to będzie idealnie pod nas wyjeżdżać. Tylko i wyłącznie Badger wie o naszym położeniu. Liczę, że tutaj taki typ pięć heavy zaraz nam się fajnie wychyli. Eee, dziwne, że ten obiekt jest tak mocno obijany. Jak on powinien tam się wychylać i pokazywać głównie wieżę, tak samo jak Badger. No zobaczcie, obiekt jeszcze pod nas wyjechał, my go skończyliśmy za pięćset pięćdziesiąt sześć. Nie wiem, jak kolega się tam ustawiał, ale tam jest dobra pozycja, żeby utrzymać i strzelać do tych wszystkich czołgów, to co chyba pokazuje teraz Badger. Patrząc na to, że nasz Leopard P T A podjechał i przejechał sobie właśnie tak o, no to wydaje mi się, że nasza drużyna powinna trochę się tam utrzymać i dużo kupić czasu, a przypatrzcie się na minimapę, co się dzieje na środku, tam jest Kran, tam jest Chieftain. Wydaje mi się, że przeciwnik będzie, że tak powiem, nas raszować na tej linii K, ale też w międzyczasie Badger wyjeżdża, wychyla się tam. No ja podejmuję decyzję, żeby pomóc nasz, na naszym środku. Nie wiem, czy słusznie, czy nie, no ale zobaczymy zaraz. Jest M sześćdziesiąt, wcelujemy się w niego. Po strzale raczej nas zaświeci. On czy Kran. Pokazujemy przód, trochę skontowany. Kran strzelił, nie trafił. Chieftain zjeżdża na dół, M sześćdziesiąt. Też widzę, że po drugiej stronie nasza flanka się sypie zdecydowanie. I tam przegrywamy. Dobra, przebiliśmy M sześćdziesiąt, spoko. Chieftain jedzie po Centuriona i po Chieftaina.
Yy, no muszę tutaj im pomagać mojej drużynie. Mamy bok wieży. Ładnie to weszło. Arta strzeliła. Użyjemy zestawu. Niestety kran może do nas strzelać. M sześćdziesiąt zjechało w dół. No i cała druga strona padła. Nie wiem, jak możemy przegrywać na dwóch frontach. I to tak drastycznie. No szkoda, że to nie weszło, ale kran ładuje. Ale w sumie tutaj już wygląda ta sytuacja bardzo nieciekawie. W ogóle tak sobie teraz zdałem sprawę, że cały czas gram czołgami dziewiątego tieru i to niszczycielami. Był na początku obiekt siedemset cztery, był Tortoise, T trzydzieści była wczoraj, dzisiaj obiekt dwa sześć trzy. Ciekawe, czy będą wszystkie niszczyciele w tych czołgmasach dziewiątego poziomu. Ale to też dobrze, bo zazwyczaj na moim kanale takiej, takiego stylu gry nie widzicie. Akurat obiektem dwa sześć trzy można zagrać i agresywnie, i, że tak powiem, pasywnie. W tej bitwie no, nie, mo- nie mogliśmy za bardzo, nie było takiej możliwości, żeby gdzieś agresywnie podjechać. To, co robiłem, według mnie było bardzo stosowne, tylko niestety drużyna się taka przytrafiła, że, która nie potrafiła nic utrzymać. Rykoszet od włazu M sześćdziesiąt. Tak, nie przewidzieliśmy się. To był rykoszet od włazu M sześćdziesiąt. Ja chciałbym mieć tyle szczęścia jak ten gościu, jak ja markowałem M sześćdziesiąt. Naprawdę. To jest dla mnie niebywałe. Przeciwnik jeszcze ma dużo tych punktów wytrzymałości. Nie wiem, może dobijemy siedem pięć jakieś, albo Szarfutura. Jest Szarfutur. Nie przebito pancerza. No jak pech, to pech. On będzie teraz tu podjeżdżać. Wychylisz się? I jak? Znaczy wiem jak, no był taki kąt akurat, ale według mnie no sporo nieszczęścia, że akurat poleciało to w takie piksele. Bo zobaczcie, gdyby to poleciało niżej, milimetr niżej, no to gościu dostaje przebicie. Teraz tego nie pokażę akurat. Ale no, sami widzicie, co się dzieje w tym odcinku. No i tak wyglądają screeny końcowe. Ewidentnie dałem z siebie wszystko, ale moja drużyna no nie domagała. Za mało, za mało, zdecydowanie za mało tych uszkodzeń robili i przegraliśmy na dwóch flankach. To dziwne, jak na lotnisko, że tak szybko też przegraliśmy. Dziwna Prochorówka, dziwne lotnisko było. E, bitwy bardzo jednostronne, w tego typu sytuacjach jest to niemożliwe zadanie takiej ilości uszkodzeń. No i oczywiście przypominam, że macie do wygrania trzy duże paczki świąteczne. Musicie być subskrybentami tego kanału oraz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, jak i zostawić komentarz, który będzie zawierać wasz nick w grze, obojętnie co skomentujecie. I to tak naprawdę tyle. Ja już będę się z wami żegnać. Trzymajcie się, to elo!